Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. Dużo osób pytało mnie, jak nawożę swoje akwaria, także nagram Wam krótki filmik, jak ja to robię. Jeśli chodzi o nawozy, to nie kupuję żadnych jakichś tam gotowych, markowych, butelkowanych, dziwnych nawozów, bo po pierwsze to jest drogie, a po drugie za bardzo nie ma kontroli nad tym, jak się to nawozi, bo tam na ogół to są jakieś tam miksy nawozowe i w jednej buteleczce jest, są różne proporcje różnych składników. Dlatego ja osobiście stosuję rozrobione sole pojedynczych składników i dozuję je sobie według wcześniej wykonanych testów. Jeśli chodzi o testy, to ja używam testów Zooleka. Robię je tak średnio co dwa trzy tygodnie, ewentualnie jak widzę, że coś dziwnego się dzieje w akwarium. Często też właśnie trzeba właśnie patrzeć na to, jak wyglądają rośliny. Na przykład u mnie bardzo często jest problem z potasem. Najczęściej to widać na bakobie, bo po prostu marnieją jej stare liście, odpadają i same takie patyki zostają. Tam później na przebitce Wam pokażę, jak to wygląda. Także gdy tylko widzę, że zaczynają się robić dziury w liściach i te liścia marnieją, po prostu daję trochę więcej potasu. Ewentualnie to też, czy miałem kiedyś problem, bo były dziwne jakieś skoki fosforu, znaczy on po prostu bardzo spadał w dół i pojawiały się zielenice. Najbardziej to było widać na Anubiasie, po prostu było dużo takich zielonych kropek. Podniosłem trochę fosfor, od razu te kropki zielenice zniknęły i wszystko jest tak, jak powinno być. Swoje wszystkie testy, wszystkie rzeczy sobie zapisuję w aplikacji w telefonie, tam mam wszystkie wykresy. Jeśli chodzi ogólnie o to, jakie parametry utrzymuję, staram się trzymać żelazo na poziomie zero przecinek jeden, zero przecinek dwa mniej więcej. Azot mam dwadzieścia, to jest dosyć dużo ogólnie, ale taką też mam wodę w kranie i nie, nie bawię się w jakieś filtry R O, jakieś wody butelkowane, więc no musimy z tym żyć i jest jak jest, ale akwarium jakoś sobie z tym radzi. Potas trzymam na około jeden, znaczy fosfor trzymam na około jeden. Do potasu nie mam testu, więc potas tak na oko, że tak powiem, leci. No zresztą potas to ciężko przedawkować, więc jakby nie ma stresu z tym. Ogólnie jeśli chodzi o sam ten właśnie fosfor, u mnie jest jeden, to jest ogólnie dosyć dużo. Jest też tak dlatego, że mam ten azot wysoki, a teoretycznie te proporcje powinny być dziesięć do jednego, jeśli chodzi o azot do fosforu. U mnie jest to na razie dwadzieścia do jednego, więc dlatego ten fosfor jest wysoki. Mam w planach spróbować podciągnąć go do dwóch i zobaczyć, co się stanie.
Bo dwa to jest trochę dużo, trochę mnie ta liczba przeraża, ale zobaczymy, najwyżej będziemy ratować. Podmiany robię raz w tygodniu po dziesięć litrów standardowo, zwykła woda kranowa, wlewam do, do butelek dzień wcześniej, ona sobie odstoi. Rano robię podmiany i po sprawie. Co jakiś czas też, jak już widzę, że rośliny faktycznie marnieją i ten wzrost dosyć spowalnia, to używam też pałeczek nawozowych, takie najzwyklejsze z marketu do, do zwykłych kwiat, do, kwiatków doniczkowych. Tnę taką pałeczkę na kilka kawałków i po prostu wtykam przy roślinach co jakiś kawałek, jak najgłębiej się da pod żwirem. Dosyć długo to już stosuję, nic się z tym nie dzieje. Po każdej takiej, że tak powiem, aplikacji tych pałek rośliny naprawdę idą do góry i fajnie to wszystko wygląda. Daję też carbo, też tam niektórzy pytali, jakie carbo daję. Najzwyklejsze carbo kupywane na giełdzie, gdzieś tam ktoś to rozrabia, po prostu kupuje to w butelkach po wodzie i wychodzi naprawdę za grosze i na dużo starcza. C O dwa nie mam. Chciałbym mieć, ale C O dwa jest dosyć drogą zabawą, więc na razie musi wystarczyć samo carbo. A w jakieś bimbrownie, jakieś takie różne dziwne wynalazki raczej się nie chcę bawić. Także tak to wygląda. No jakoś to sobie wszystko idzie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Dużo się już w międzyczasie nauczyłem, także no fakt jest taki, że trzeba eksperymentować. Każde akwarium jest inne, więc trzeba stosować, że tak powiem, metodę prób i błędów. U mnie też były problemy czasem z glonami. Była inwazja nitek, gdzie tam szczeliło żelazo do góry i wszystko było w nitkach i dużo roślin padło. Nauczyłem się po tym czegoś, teraz już bardziej pilnuję tych wszystkich parametrów. I jak widać na załączonym obrazku, akwarium wygląda dosyć fajnie. Wszystko ładnie rośnie. No i też ostatnio miałem też delikatnie glony zaczęły wychodzić i rośliny słabo rosły. Okazało się, że był to problem ze światłem, bo mam tutaj światło, no wydaje mi się, że dosyć mocne. Ono tam ma dwadzieścia cztery waty, to są ledy. Na pięćdziesięciolitrowe akwarium to wydaje mi się, że jest dużo, a świeciłem po dziesięć godzin. I te rośliny bardzo szybko rosły do góry, ale wynikiem tego było to, że traciły stare liście i to źle wyglądało, że czubki były ładne, a na dole nie było nic, same patyki. Skróciłem czas świecenia o dwie godziny, świecę sobie po osiem godzin i o dziwo dało to dosyć fajny efekt, bo rośliny rosną trochę wolniej. Wszystkie, że tak powiem, pędy się zagęściły, nie ma już takich właśnie patyków. Wygląda to tak dużo pełniej i mam nadzieję, że to da radę i nic się z tym nie będzie działo. Chcę przy ośmiu godzin zostać i nie mam zamiaru tego zmieniać na razie. Także na ten film to by było tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Cześć.